Widać i słychać. Jeżeli możecie, to dajcie znać, czy widzicie, czy słyszycie. Jeżeli możecie, to napiszcie jakiś komentarz. Będę wtedy wiedziała, że już mogę powoli zaczynać, bo nie chciałabym mówić w próżnię. Nikt nic nie pisze, a widzę, że już jesteście. O, Monia jest. Hej Moniu, cześć, fajnie, że jesteś. Dobra, jakbyś mogła dać znać, czy widać, czy słychać. Hmm, jeszcze chwilkę poczekam, żeby, no właśnie, żeby było wiadomo, że już jesteśmy na łączach. Nie widzę. Nic mi nie piszecie. Bardzo proszę, dajcie chociaż jeden komentarz. Widać i słychać. Dobra. To w takim razie witam Was serdecznie, zarówno te osoby, które są tutaj ze mną już od dłuższego czasu, jak i te, które są po raz pierwszy. Bardzo miło Was wszystkich miło powitać. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to też byłabym wdzięczna, żebyś dała mi informację, jak do mnie trafiłaś, czy to bezpośrednio z YouTube'a, czy może z Facebooka, albo z Instagrama, no bo po prostu gdzieś się dowiedziałaś może od kogoś znajomego. Także jeżeli możecie, to skrobnijcie w komentarzu właśnie, jak tutaj do mnie trafili, trafiliście, trafiłyście. Dla tych osób, które są po raz pierwszy, ja nazywam się Anna Robakiewicz, prowadzę markę Lemota i uczę szydełkowania. Prowadzę warsztaty, organizuję też czasami wyzwania, no i głównie tworzę kursy nauki szydełkowania, takie od podstaw do poziomu nawet takiego dosyć mocno zaawansowanego. No i ku zaskoczeniu <laughs> wszystkich, dzisiaj też będzie o szydełkowaniu oczywiście, także jeżeli macie jakieś, jakąś dobrą herbatkę, kawę, to sobie usiądźcie wygodnie, chwilę tutaj sobie ze mną posiedźcie, zapraszam serdecznie. Popcornu nie trzeba <laughs> przygotowywać, nie będzie za długo, także spokojnie z kawką i herbatą wystarczy. Ja też się napiję, bo lepiej się mówi, jak coś się popije. Dobrze, dzisiaj będzie troszkę o przygotowaniach do świąt, no bo też mamy taki okres świąteczny. Jestem ciekawa, jak tam u Was z tymi świętami. Czy już jesteście w wirze tych wszystkich świątecznych przygotowań, czy zostawiacie sobie wszystko na później, czy rozkładacie sobie powolutku. Ja tak się staram rozłożyć sobie jakoś równomiernie, żeby w te ostatnie dni nie musieć też tak gonić, także tak mniej więcej sobie rozplanowałam. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, bo wiadomo, że człowiekowi się wydaje, że potem wszystko zdąży zrobić w ten ostatni dzień, czy tam ostatnie dwa dni, a potem się przypomina, że jeszcze przecież to, jeszcze to. Także zobaczę, jak mi to w tym roku wyjdzie. Ale planuję sobie takie święta na spokojnie, bardziej żeby być, niż wszystko przygotowywać, tak? Także jeżeli mi się uda, to, to przygotuję, a jeżeli nie, to też chyba mam nadzieję, że uda mi się tak odpuścić, że, że jeżeli nie będzie, to też będzie dobrze. Ciekawa jestem, jak to u Was wygląda właśnie, czy tak sobie szykujecie wszystko na tip-top, musi być wszystko idealnie dopięte, czy raczej na luzie, na spokojnie. Jeżeli chodzi o takie przygotowania świąteczne, to chyba od kilku lat miałam takie, z tych małych marzeń, takie, takie jedno marzenie, żeby sobie zrobić własnoręcznie taki, wiecie, wianek na drzwi. Co prawda myślałam o takim bogatszym, ale u mnie tutaj jest dużo jemioły, jakichś świerków, jakichś innych iglaków, których nawet nie wiem, czy to sosny, znaczy sosny, świerki, no i nie wiem jakie jeszcze, o tak może powiem. No i wymyśliłam sobie, że sobie zrobię ten wianek i tak co, co roku chciałam zrobić i zawsze jakoś mi brakowało czasu. No a teraz w tym roku na luzie podchodzę do świąt. No i ja też właśnie z tego założenia wychodzę, że na luzie chyba jest najlepiej. No i ten wianeczek udało mi się zrobić, także jestem zadowolona, że takie drobne przyjemności fajnie jak sobie sprawiamy, <clears throat> jak właśnie poświęcamy czas na to, na co mamy ochotę. To jest, słuchajcie, ważne, żeby, żeby dać sobie pozwolenie na to, żeby właśnie poświęcić czas nie na to tylko, co muszę, tylko na to też, co mam ochotę. Z przygotowań świątecznych jeszcze jestem w trakcie u nas na luzie, z wszystkim założyłam, że nie musi być wszystko zrobione, trochę odpuszczam przygotowań. No i właśnie tak jest fajnie, chyba że wiecie, te święta, no fajnie, jak jest tak wszystko zrobione, tak? Każdy z nas chyba ma takie małe pragnienia, żeby jedne święta były tak przygotowane, ale pewnie wiele z nas też już miało takie święta, które były na tip-top przygotowane, a my zmęczone, tak? I potem siadamy do tego stołu i tak naprawdę nie mamy siły się cieszyć tym, tymi świętami, tym, że, że możemy sobie posiedzieć z bliskimi i tak dalej, tylko czekamy, aż się skończy, albo po prostu no, najchętniej byśmy się położyły i odpoczęły. Także myślę, że fajnie, jak tak nawet mniej przygotujemy, ale będziemy miały siłę się cieszyć tymi świętami i być z bliskimi po prostu. E, tak, chciałam Wam powiedzieć, że wianek choinkę w doniczce będę robić, bo dodatkowo robię kurs florystyczny. No właśnie, Moniu, pamiętam, że robisz ten kurs. W styczniu będziesz miał egzamin. No to super. A jestem pewna, że Ty jesteś taka e, zawzięta, jeżeli chodzi o te mm, swoje nauki, konsekwentna, że ja jestem przekonana, że egzamin pójdzie Ci jak z płatka e, i super go zaliczysz. A wianek i choinkę to chętnie zobaczę.
Także jak będziesz mogła, to mi podeślij. Tak, to jeżeli chodzi o te przygotowania świąteczne, no to takie ogólne to, to wiadomo, choinki, strojenie, trochę gotowania. Ja pierwszy raz będę robiła barszcz na zakwasie. Zakwas, słuchajcie, nastawiam czwarty raz, ale okazało się, że już wyparzałam wszystko i za każdym razem mi... <laughs> O, nie ma sprawy. Moniu, naprawdę doceniam to, jak ty się uczysz, także mówię, jestem pewna, że, że wszystko pójdzie. O, witaj, Reniu. Fajnie, że jesteś. Yy, wracając do zakwasu, cztery razy, słuchajcie, nastawiałam, trzy razy mi zakwas spleśniał. Już wszystko wyparzałam po prostu, co tylko można było, łącznie z zielem angielskim i liśćmi laurowymi, ale się okazało, że to nie to, tylko mam po prostu za duże wahania temperatury. W nocy jest za niska temperatura i zakwas nie zdążył ruszać i mi za każdym razem pleśniał. Także jeżeli macie problemy z zakwasem, jeżeli ktoś próbuje robić, to takie wnioski mam, mogę przekazać, że zakwas po prostu pleśnieje też czasem od wahań temperatury zbyt dużych. <coughs> Oj, przepraszam. Ok, a wracając do szydełkowania, to tak jak już ostatnio Wam e, mówiłam, szykuję kurs, w sumie to warsztaty, bo warsztaty będą. E, to będzie w formie warsztatów na początku, tak jak zwykle, warsztaty na czapkę, której nie ubiorę. <laughs> Ostatnio mówiłam, że mi za gorąco, oczywiście u mnie jest gorąco, bo siedzę obok kominka, więc naprawdę jest ciepło, ale też nie chcę sobie psuć fryzury, bo potem już jej nie naprawię. Także taka czapka. No i do tego mitenki. Mitenkę mam tutaj, już Wam pokazuję na ręce, Wam pokażę, bo lepiej wtedy widać. Taką mitenkę jeszcze mam tutaj <laughs> z resztką wełny, ale tutaj tak ona wygląda. Więc taki komplecik sobie mm, będziemy wspólnie robić na warsztatach, ale te warsztaty no dopiero zaczniemy po nowym roku, bo ja się nie wyrobię, żeby to teraz przygotować. Zresztą przyjeżdżają dzieciaki i no, nie będę też miała jak, nie wiem, co to za komentarz, chyba przez przypadek. No i będzie ciężko tutaj, żeby to zorganizować w tym czasie, więc dopiero ze spokojem po świętach ruszymy sobie z tymi warsztatami. A teraz jeszcze na ten czas przedświąteczny, to już Wam takie krótkie zajawki puszczałam. Mam przygotowany taki kurs na ozdoby świąteczne, ozdoby takie, takie domki, takie zawieszki można sobie z tego zrobić, można girlandę taką sobie zrobić, serduszka, Takie serduszko, już szukam tutaj, co jeszcze tutaj miałam. Taki kwiatuszek i choineczkę, ale choineczki, choineczkę mam z innej włóczki, ale no i taką choineczkę. Choineczkę mam z takiej małej włóczki tutaj i z, z cienkiej w sensie i ze sznurka. E, ogólnie można sobie to zrobić właśnie albo w formie takich większych, mm, większych zawieszek, czy no, zawieszek, czy ozdób. Tak, można zrobić w formie takich malutkich. Tutaj mam na przykład właśnie ten, o, tutaj mam też domek. Jako takie zawieszki, nie wiem, do prezentów takie dodatki można sobie zrobić na przykład w formie, tak jak powiedziałam, jakiejś girlandy, a można sobie zrobić też właśnie z takiego sznurka. To wszędzie mam niepochowane, oprócz tej choineczki mam niepochowane końcówki. No ale właśnie takie, takie większe ozdoby mogą to być jako podkładki na przykład na stół, pod jakieś, pod jakieś ozdoby, no czy po prostu takie, takie sobie ozdoby do powieszenia również. Kochana Moniu, już Ci mówię, to będzie, to nie będzie w formie warsztatów, tylko to będą, to będzie kurs, który już jest dostępny na stronie do kupienia. Można go kupić już od teraz. Także od dzisiaj Wam zrobiłam promocję. Nie miałam czynnego sklepu wcześniej, a teraz ponownie uruchomiłam sklep, także on jest już od dzisiaj są dostępne te warsztaty, warsztaty, ten kurs do kupienia w formie właśnie takiego kursu. To jest kurs w formie P D F-u z dostępem do wszystkich filmików. Zaraz będę jeszcze szczegółowo opowiadała, tylko najpierw chciałam powiedzieć, jak to będzie wyglądało. Są te, są te właśnie ozdoby do zrobienia. Przy okazji tych ozdób w kursie jest zawarta nauka wszystkich podstaw szydełkowania, tak? Także od początku, jak robimy, od pierwszego oczka tak naprawdę, jak je wykonać, jaką włóczkę dobrać i tak dalej. Włóczki są polecane do tych, do tych ozdób. Zresztą do każdej rzeczy, którą będziemy robić, o niej, o nich też za chwilę wspomnę. Natomiast jeszcze chciałam się skupić na tym właśnie, jak, ten, jak te kursy są skonstruowane. One są skonstruowane w ten sposób, że naprawdę osoba, która nigdy nie trzymała szydełka w ręce, która nigdy nie miała styczności z takimi robótkami, poradzi sobie, ponieważ są bardzo dokładne instrukcje, tak? Zarówno w formie fotografii, czyli każdy krok jest sfotografowany. Jeżeli na przykład macie problemy z tym, żeby z YouTube'a coś zrobić, czy żeby w ogóle z, no, z filmików korzystać. Tam są również filmiki, ale są też zdjęcia, tak jak mówię, każdego kroku. Także wszystkie podstawowe oczka, oczka łańcuszka, półsłupki, słupki, jakieś słupki chyba tutaj były podwójnie nawijane, półsłupki nawijane, także wszystkie takie, takie podstawy tutaj są i po tym, po tym kursie naprawdę e, można powiedzieć, że już potraficie bardzo dobrze wszystkie podstawy. E, Łącznie nawet z takimi e, lekko zaawansowanymi e, ściegami. Natomiast jeszcze chciałam dodać, że poza tym, że są wszystkie te ściegi wyjaśnione, pokazane bardzo dokładnie na takich instruktażach w formie zdjęć, są też do tego filmiki, ale są też wzory. Wzory są i opisowe, i są wzory w formie schematów. Także jeżeli chcecie się nauczyć na przykład czytania schematów, to też jest świetny, świetny kurs do tego, żeby właśnie się zapoznać z tym czytaniem schematów, żeby poznać symbole, żeby potrafić się poruszać po schemacie, wiedzieć, w którym, tak jak widzimy, tutaj są różne, jakby różne kształty i też takie kształty różnie się wykonuje. Na przykład inaczej się czyta schemat na taką choinkę, a inaczej schemat na taki kwiatek. I to też jest pokazane w tym kursie właśnie, w którym momencie zaczynamy, od czego, od jakiego miejsca i jak, czy, jak czytamy takie schematy na okrągło, jak czytamy takie płaskie schematy. Także to jeżeli to, i to jest pierwsza część, pierwszy moduł. Ten, ten kurs cały składa się z trzech modułów. Drugim modułem jest ciastek. W zasadzie to tutaj mam takiego małego, ale tam w tym kursie robimy taki większy, właśnie z takiej troszkę grubszej włóczki, że on wychodzi większy. No ale też włóczka jest chyba łatwiejsza do pracy, szybciej pracy przybywa. Także taki ciastek jeszcze, kto ma ochotę, to może sobie zrobić albo na święta, albo w tym okresie międzyświątecznym, bo to też taki fajny czas, w którym no, często mamy więcej możliwości do tego, żeby sobie, żeby zająć się tym, czym mamy ochotę, tak? Także na taką naukę myślę, że ten czas międzyświąteczny jest bardzo fajny. Tak, taki ciastek. Tutaj mam go jeszcze z czapą. Czapa nie jest w tym kursie zawarta, Typowo czapka na, na ciastka. Natomiast mm, mamy w trzeciej części, czyli w trzecim module, jest zwykła czapka, taka no ludzka, <laughs> taka, że tak powiem, jakby najzwyklejsza, najzwyklejsza czapka, taka klasyczna, którą można sobie zrobić i właśnie na podstawie tego wzoru można sobie też pomyśleć i wykombinować taką czapkę na przykład dla ciastka, czy tam, jak to się mówi, piernikowego ludzika, tak, bo ciastek jest zastrzeżony. Także taką czapkę nie będę jej również przymierzała, to już mówiłam, <laughs> i za gorąco, i włosy, także tego nie będę teraz robiła. Także cały kurs będzie się składał z tych trzech modułów, czyli właśnie tych ozdób, które możemy w różnoraki sposób wykorzystać. Teraz sobie jeszcze przygotować. Taką ozdobę ja ją zrobię pewnie w dziesięć minut. Osoba początkująca myślę, że w godzinkę lub dwie, pierwszą, bo następne na pewno szybciej i łatwiej. Także no wiadomo, pierwsze, pierwsze te próby, jeżeli nikt nigdy nie trzymał szydełka w ręce, są zawsze najtrudniejsze, ale jak już załapiesz, to naprawdę najpierw pierwsza, powiedzmy w godzinkę, dwie, druga już szybciej, a kolejna narobiłam czapek dużo i wszystkie poszły na prezenty. No właśnie, tak, to są też dla takiej wprawionej osoby, no to taka czapka, myślę, że w jeden dzień spokojnie można ją zrobić. Oczywiście dla osób początkujących to pewnie będzie kilka dni, ale ją się robi bardzo łatwo, bardzo przyjemnie i naprawdę nie trzeba też za dużo liczyć, sprawdzać, można sobie na końcu, bo zawsze jest, często jest, może nie zawsze, często jest problem z czapkami, że trzeba zmierzyć obwód głowy i wiedzieć, od ilu zacząć, żeby ta czapka później dobrze leżała, nie była za wąska, za szeroka, żeby nam się nie zsuwała na oczy, no i żeby też nie cisnęła, tak? Także to jest taka czapka, którą robimy jakby naokoło i dopiero później zszywamy, więc możemy sobie dostosować na samym końcu jej wielkość i super, to jest właśnie idealna taka na początek, żeby wiedzieć, jakiej wielkości nam jest potrzebna, a jeżeli zrobimy nie tak, to naprawdę bardzo łatwo to skorygować, także fajna, jeżeli jeszcze masz ochotę, to możesz ją zrobić na prezent, bo na pewno do świąt się wyrobisz, robiąc po prostu tylko wieczorami po kilkanaście minut dziennie, może po pół godzinki powiedzmy. Także tak jak powiedziałam, ten kurs jest taki wprowadzający w podstawy, bardzo dobrze je utrwalający, bo te, te wszystkie zadania są tak skonstruowane, że po kolei je przerabiając, po prostu przyswajamy sobie te potrzeby, potem ćwiczymy na dużej rzeczy, także naprawdę po zrobieniu już takiej czapki Te najpierw te, te małe ozdóbki, tak, najpierw nas wprowadzają w to, też ćwiczymy rękę, tak żeby z kolei ta czapka już wyszła w miarę prosta, bo na początku wiadomo, że te oczka są takie nierówne, niedoskonałe i w miarę jak sobie ćwiczymy, bardzo fajnym ćwiczeniem jest właśnie zrobienie tego ciastka, w miarę jak sobie wyćwiczymy tą rękę, no to później taka, taka czapa już powinna nam wyjść, jeżeli będziemy kolejno robić zadania, ta czapa powinna już wyjść taka w miarę prosta, w miarę równa. Wiadomo, że te pierwsze prace nie są może takie idealne, jakby się chciało, ale to jest tylko kwestia ćwiczeń. Nie jestem myszką. Słuchajcie. I takich komentarzy nie chcemy. Dobra. Ok. Wracamy tutaj. Jak zwykle się rozproszyłam przez te komentarze. Także tak, jeżeli chodzi o, o tę czapę, ja zachęcam do przerabiania tych modułów tak kolejno jak są. Oczywiście można sobie zmienić, z tym, że tak jest kurs skonstruowany, że lepiej najpierw sobie zrobić właśnie te, te ozdoby małe, ponieważ raz, że to jest szybki efekt, robimy taką ozdóbkę i mamy od razu po prostu efekt końcowy, tak, także fajnie zachęca na początku, że udało nam się coś zrobić. Dwa, są tam bardzo dokładnie wyjaśnione te wszystkie kroki, także później do robienia czapki już też łatwiej nam się po tym poruszać. I no właśnie, chciałam zwrócić na to uwagę, żeby, żeby sobie przerabiać po kolei, aczkolwiek tak jak mówię, można zmienić sobie, zwłaszcza można najpierw zrobić czapkę, a potem ciastka, bo ciastek jest w drugiej kolejności, w trzeciej jest czapka. Można sobie to zamienić, jeżeli ktoś ma ochotę. I też ten kurs będzie takim fajnym wprowadzeniem, właśnie jeżeli ktoś ma ochotę na tę czapkę i, i na mitenki, bo żeby zrobić taką czapkę, to już trzeba troszkę widzieć oczka, trzeba już trochę wiedzieć, gdzie to szydełko umieścić, jak, to jest już naprawdę taki dosyć wymagający splot, nie jest to takie proste i dla początkujących na pewno nie będę polecała tej czapki, aczkolwiek po przerobieniu już tej, tego pierwszego, tego pierwszego kursu, takiego dla początkujących, to będzie już możliwe. Także jeżeli ktoś ma ochotę na taką czapkę bądź na te mitenki, które będziemy wspólnie robić na warsztatach, to właśnie zachęcam do takiego zapoznania się z szydełkiem poprzez ten kurs dla początkujących, o którym wcześniej mówiłam.
No i to myślę, że na dzisiaj e, chyba tyle, jeżeli chodzi o te najbliższe plany. Także, tak jak mówię, w tym roku jeszcze można ten kurs dla początkujących. On jest w tej chwili w promocji o pięćdziesiąt chyba procent, albo prawie, albo dokładnie o pięćdziesiąt procent. Jest do kupienia na stronie w w w lemota kropka p l, także jeżeli macie ochotę, to możecie już te kursy kupować. Jeszcze mam taką małą niespodziankę dla osób, które kupią kurs do dwudziestego czwartego grudnia, to właśnie jest ta promocja. Natomiast dla osób, które kupią teraz do końca tego tygodnia, jest taki dodatkowy upominek w formie filmików instruktażowych na gnomy takie świąteczne. W sumie to na jednego gnoma, no można sobie parkę zrobić, żeby były dwa, on i ona. Natomiast to jest, są dodawane od razu przy zakupie te filmiki instruktażowe, ale chciałam uprzedzić, że to nie jest w formie kursu takiego, to nie jest już rozrysowane, tylko to jest po prostu, to są po prostu filmiki instruktażowe. Gnomów niestety nie mam przy sobie z tego samego względu co poprzednio. Nie pomyślałam o nich po prostu, jak prosiłam córkę, żeby mi przysłała te, te właśnie prace z tego, z tego kursu. Pracę z kursu jeszcze możecie sobie zobaczyć, jak wejdziecie, zwłaszcza w posty z zeszłego roku, bo robiły je setki osób, także one są przetestowane po prostu wzdłuż i wszerz. Myślę, że wiele osób też na nich się nauczyło szydełkować, bo mamy zdjęcia z zeszłego roku, z postępów prac i tak dalej, także w grupie, zwłaszcza w grupie Podstawy Szydełkowania Kurs na Facebooku, jak jeszcze nie dołączyłaś do tej grupy, to serdecznie zapraszam. No i można sobie wstecz przejść parę postów i tam będzie mnóstwo prac właśnie z tych materiałów, które są zawarte w tym kursie. Tak jak powiedziałam, przerobiły je setki osób i zebrał bardzo fajne opinie w zeszłym roku, także serdecznie zachęcam właśnie, żeby sobie taki kurs przerobić, jeżeli szukasz czegoś do nauki podstaw. A jeżeli chodzi o ten kurs dla, awans-, dla zaawansowanych, no to pewnie dopiero go ogłoszę, jakby nabór do tego, na te warsztaty dopiero ogłoszę gdzieś tam pod koniec roku, tak, na przełomie grudnia i stycznia. W styczniu pewnie to zaczniemy, jeszcze nie wiem którego, bo chciałabym mieć wszystkie materiały gotowe żeby później móc z Wami to sprawnie przerabiać. No i to chyba tyle. Jeszcze przed świętami spotkamy się jeszcze raz. Dzisiaj jest dziewiąty, to szesnastego jeszcze się spotykamy, czyli za tydzień. Później po Nowym Roku będę chciała oczywiście regularnie przeprowadzać te live'y we wtorki, tak jak kiedyś to robiłam. Także zawsze o tej jedenastej trzydzieści. Myślę, że taka godzina zostanie. Zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało, czy właśnie lepsze będą te godziny poranne, czy może jednak popołudniowe. W tym miesiącu nie jestem w stanie robić po południu, mam inne zajęcia, ale od stycznia to być może będzie możliwe. Także zobaczymy, jak dajcie też znać, jak będzie Wam bardziej pasowało. Czy właśnie te godziny poranne są dla Was fajne, czy lepsze byłyby popołudniowe. To też będę wdzięczna za takie informacje, sugestie. No wiem, że wszystkim nie dogodzę, ale możecie dać znać, jakie, jakie wolicie. No i cóż, widzimy się za tydzień, a później przed świętami zrobimy przerwę. Będę Was informowała, kiedy będzie ten kolejny. Także wszystkiego dobrego, bardzo dziękuję za dzisiaj, dziękuję, że byliście. Pozdrawiam, pa pa.